Wielu ludzi dorastając rezygnuje z marzeń. Rezygnuje z czegoś, co tworzyło w ich życiu pewną ideę, pewną wizję. Czy celem życia jest sama egzystencja? Czy życie polega na trzymaniu się systemu, za którym podąża większość? Czy nie chciałeś nigdy wyrwać się z tego systemu? Poczuć, że robisz coś, do czego zostałeś stworzony, co wdroża do twojego życia poczucie spełnienia, pasję. Na pewno chciałeś, na pewno masz jakąś rzecz, która wyróżnia cię z tłumu. Na pewno jest coś, co zawsze chciałeś robić, ale... No właśnie, ale co? Jeżeli chcesz coś robić, po prostu to rób. Jeśli masz marzenie, musisz je chronić. Ludzie nie potrafią sami czegoś zrobić, więc mówią, że ty też nie możesz. Nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko trudne do wykonania. I nie odkładaj nic na jutro, później czy kiedyś. Kiedyś jest tylko iluzją. Zacznij teraz, zrób plan, wykorzystuj każdą chwilę, która pomoże ci osiągnąć cel. I nie bój się porażek, one tylko przybliżają cię do zwycięstwa. Ale musisz uwierzyć, ten, który mówi, że potrafi i ten, który mówi, że nie potrafi, zazwyczaj oboje mają rację. Sam pomyśl, gdyby ludzie robili tylko to, co wygląda na możliwe, dzisiaj dalej byśmy siedzieli w jaskiniach. Więc jeżeli masz jakieś marzenie, to realizuj je! Niech się spełni, niech się stanie twoim celem. Bo im dłużej czekasz na przyszłość, tym będzie krótsza. Więc wyjdź ze swojej strefy komfortu. To tylko złudzenie. I nie czekaj. Niech twoje życie stanie się arcydziełem. Nigdy nie będzie idealnej chwili, więc zacznij teraz. I pamiętaj, że sukces to wyżyna, przez którą się idzie, na której każdy krok jest celem, a każdy cel jedynie krokiem. Więc działaj. Życie ma taki sens, jaki sam mu nadasz. Jesteś kowalem swojego losu. Nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Rzeczy łatwe są mało warte. Więc jakie z nich wyzwanie? A czas od teraz masz więcej niż kiedykolwiek będziesz miał. I tylko od ciebie zależy, jak go wykorzystasz. Próbuj, próbuj, próbuj. Cały czas próbuj. A kiedy ci się uda, to nie mów, że miałeś szczęście. Po prostu powiedz, zrobiłem to.
Jak się czujesz? Próba numer pięćdziesiąt. Powiedz coś do kamery.
Powiem tak o, jestem mega zmęczony, ale tylko moje ciało jest zmęczone, bo mój umysł jest zmotywowany i czuję taką wewnętrzną motywację, taką potęgę, wiecie, aby iść cały czas naprzód, żeby pokonywać przeciwności losu, żeby cały czas się rozwijać. Także jest moc, jest kurde Siła młodości.
Bardzo ładne jeszcze przytrzymanie, jeszcze okejka się wkradła, aplauz od publiczności.
Wszystko w porządku?
Breast to handstand z one arm plancha.
Ile lat już ta wasza pasja trwa? Kiedy to się zaczęło i jak?
Ja już trenuję dwa lata, osiem miesięcy, tak około. Jeszcze wcześniej parkoura trenowałem.
R C Workout bierze udział w pokazach, festynach, są bardzo aktywni.
Bardzo dziękujemy i gratulujemy.
No mam dwadzieścia lat, także jeszcze jest wiele przede mną e, lat treningów i chcę być mistrzem Polski właśnie w tym sporcie, więc do tego dążę i mam nadzieję, że to się spełni. Trochę jestem spompowany, ale i tak będę walczył i dam się wszystko. Po takim treningu, po takich zawodach człowiek się kładzie na łóżko, odpoczywa, kąpie się, jest szczęśliwy, że walczył o każde kolejne powtórzenie, że dał się sto procent po prostu. A na świecie wszystko jest możliwe.
Ja jak będę chciał latać, to mogę?
Możesz, ludzie latają, samoloty! Ludzie mają jetpacki, skaczą z spadochronu, wszystko robią, wszystko stworzyli.
Ale jak chcę skrzydła, ja chcę machać rękoma i latać.
To stworzą te skrzydła ludzie, bo chcą, bo mają wizję, mają przyszłość i po nią sięgają. Rozumiesz to?
Nie, nie rozumiem!
Wszystko, co masz w głowie, możesz stworzyć na świecie, urzeczywistnić.
Mateusz Karbowy, dwudziestojednolatek z Żar, na co dzień jest trenerem personalnym, co dobrze widać.
Mateusz mówi, że relaksuje się stojąc na rękach przy krawędzi dachu, gdzieś tam na piątym piętrze. A jak ty się relaksujesz w takim razie?
Na pewno nie tak jak Mateusz, który lubi wisieć nad przepaścią.
Monkey style!
I jeszcze odgłosy dźwiękowe, jeszcze pobudzenie publiczności, za to zbiera zasłużone brawa. Raz, dwa, trzy.
Kogo oni wpuścili na ten tor?
Rozejrzyj się. Czy to, co widzisz, było na początku stworzenia świata? Czy te ściany były? Czy ta firanka nawet mała? Zobacz. Wszystko zostało stworzone przez ludzi, bo oni mieli wizję i ją urzeczywistnili.
Co tam się wydarzyło?
Mało zabrakło, za mały swing.
Za mały swing, czy trochę zakozaczyliśmy trochę za bardzo?
Troszkę się... Chciałem szybko polecieć, bo już tak się nakręciłem fajnie, że wszystko dobrze wychodzi.
Ale przygoda fajna.
Zarąbista, naprawdę.
Wracasz do nas, jeśli będzie taka możliwość?
Wracam, koniecznie wracam.
No i cudownie, proszę państwa.
Przy tym się bardziej.
Kochani, brawa zasłużone! No.
Tak samo my, z naszą pasją, z naszymi marzeniami stworzymy wielką przyszłość.
A wiesz co? A wiesz co ja ci powiem?
Zdobędziemy świat.
Typie, nie ma czegoś takiego.
Rauko, dobra, to jest piękna chwila. Po prostu uwierz w to i tyle.
Świat nie był, ale świat nie...
I to wystarczy.
Wierzę. Wierzę.
I takie zakończenie jest dobre.